Do 10 roku życia to tak naprawdę wy szukacie dobrych uczuć. Wy się ładujecie oczami, mama ma dotyk i cały czas siedzi na tobie. Non stop siedzi, nie ma chwili wytchnienia. Dotyka, głaszcze, łazi, tupie, liże, wszystko, nie? <laughs> Po prostu chcesz, nie chcesz, masz wszystko, tak? Ale to buduje w nas oksytocynę. I wtedy my jesteśmy łaskawymi rodzicami, wybaczającymi. Wszystko damy radę dźwignąć. Jak 10 lat zaczyna być, to niekoniecznie już jest lizanie mamy, niekoniecznie już jest ciągły kontakt i to już jakby słabnie. Jak 14 lat, nie dotykaj mnie, nie rób mi obciachu. Więc zobaczcie, tak naprawdę nasze uczucia macierzyńskie to czysty egoizm. My sobie dogadzamy. Bardzo matki się tym karmią i potem jest ten mocny przeskok, dlatego że dzieci nie chcą i dzieci się odsuwają i zaczynają jeszcze okoniem stawać. Więc od razu przechodzimy z oksytocyny do kortyzolu.